W statystykach i czasem po prostu na zdjęciach widzimy, że te osoby przybywające do granic Europy to częściej są mężczyźni niż kobiety. Te statystyki nie są takie, jak czasem jest podawane w niektórych mediach, że to tylko mężczyźni, bo te kobiety też stanowią znaczną część migrantów czy uchodźców przybywających do Europy, no ale jednak mniejszą niż mężczyźni. Czy wiemy, jak możemy szukać powodów, z czego to wynika?
Z takich bardzo racjonalnych, powiedziałabym, przesłanek. Im trudniejszy szlak, tym większa szansa, że uda się go przejść mężczyźnie, a nie kobiecie z dziećmi. I to też świadczy o poziomie desperacji osób, które uciekają, jeżeli na taką przeprawę decydują się właśnie kobiety w ciąży czy kobiety z małymi dziećmi. Jeśli Państwo uważnie śledzili historię uchodźstwa z Syrii, czy w ogóle z Bliskiego Wschodu w czasie tak zwanego kryzysu migracyjnego, to rzeczywiście było tak, że na początku byli prawie sami młodzi mężczyźni, tak? Bo idea była taka, że uda im się możliwie szybko dotrzeć do Europy i wtedy już legalnymi drogami będą mogli sprawić, że znajdą się tam także ich żony, ich dzieci. A w miarę pogarszania się sytuacji, rozrastania się konfliktu, z Syrii uciekało coraz więcej osób, w tym właśnie także kobiet, dzieci. I tutaj sytuacja jest podobna, to znaczy położenie w kraju jest na tyle tragiczne, że nawet dla kobiety z dzieckiem czy dla kobiety w ciąży ta przeprawa wydaje się być lepszym rozwiązaniem niż pozostawanie, gdzie mieszkała.